Czy wiesz, co żyje w twoich porach, o czym wolisz nie wiedzieć? I nie mówię tu o dolnej części twojej garderoby, ale o mikroskopijnych otworach na skórze, będących ujściami mieszków włosowych i gruczołów łojowych. No a dzieje się tam sporo. No bo oprócz bakterii i grzybów naturalnie zasiedlających twoją skórę, można tam też spotkać stawonogi, a dokładniej nużeńce należące do podgromady roztoczy o imponującej długości około trzy dziesiąte milimetra. Żywią się sebum i martwym naskórkiem, dlatego najchętniej zamieszkują okolice nosa i czoła. Przez długi czas uważano, że nie mają odbytu, dlatego wszystko, co zjedzą, zostaje w ich ciele, aż do śmierci. A tak na marginesie to ja jestem Adam i mądrze jest mnie obserwować. Zapraszam. No ale wracając, bo tak myślano, że gdy te nużeńce umierają, rozkładają się, co może prowadzić do stanów zapalnych na twojej twarzy. Jednak w ostatnich badaniach odnaleziono ich odbyt. Jej! Co ciekawe, odkryto też, że genom nużeńca ludzkiego jest zdecydowanie uproszczony w porównaniu do spokrewnionych z nim roztoczy, no co wynika z całkowitej izolacji, braku zewnętrznych zagrożeń, no i braku konkurencji. Te stawonogi to nocne marki, więc gdy tylko zapadnie zmrok, wynurzają się ze swoich porowych domków i urządzają sobie na twojej skórze niezłą imprezkę. Polega ona głównie na poszukiwaniu partnera i kopulacji, no co kto lubi, a poruszają się z zawrotną prędkością centymetra na godzinę, no co kto lubi. Następnie wracają do domów i składają jaja w twoich porach. W jednym może żyć nawet czternastonużeńcowa rodzinka. A może by tak spróbować znaleźć jednego w swojej skórze i wsadzić pod mikroskop? U większości ludzi nużeńce żyją sobie spokojnie, nie czyniąc żadnych szkód, więc uspokajam, ale gdy ich liczba wymyka się spod kontroli, na przykład podczas obniżonej odporności, mogą wtedy wywoływać zapalenia skóry, trądzik, no lub nawet nużycę, chorobę, która objawia się swędzeniem i zaczerwienieniem. Więc tak, jeśli teraz jest wieczór lub noc, to w trakcie tego materiału setki, a nawet tysiące nużeńców jadło, składało jaja i baraszkowało na twojej skórze. Przyznać się, kogo właśnie zaswędział nos.